Hej, witajcie, z tej strony Durward. Witam Was w dość niecodziennym materiale z gry FIFA 16. Jest to materiał tworzony zaraz po emocjach związanych z prawdziwym meczem piłkarskim Polski z Portugalią na zakończonych już niestety dla nas Mistrzostwach Europy we Francji. Chciałbym, rozgrywając ten krótki mecz, podzielić się z Wami moimi opiniami na temat występu naszej reprezentacji na Euro. Składy, jakie widzicie, są składami identycznymi w porównaniu z tym, co widzieliśmy na prawdziwym boisku. Materiał co prawda nagrywany tuż po nim, zobaczycie następnego dnia. Przejdźmy zatem do tego, co chcę Wam przekazać, mianowicie ocena naszej reprezentacji. Zacznijmy może od bramki, pozycji, która jest mi najbliższa, ponieważ sam grając wiele lat w piłkę nożną, właśnie jako bramkarz występowałem, bez oczywiście żadnych wielkich sukcesów, była to raczej gra dla zabawy, ale do rzeczy. Turniej w bramce rozpoczął nasz Wojtek Szczęsny, który niestety nabawił się dość przykrego urazu, stłuczenia mięśnia, który wykluczył go z dalszych występów, jednak w meczu inauguracyjnym spisał się bez zarzutów, nie miał żadnych złych interwencji, wszystko co miał obronić, obronił. Jego miejsce między słupkami zajął Łukasz Fabiański, który mimo obaw kibiców spisywał się równie dobrze w pozostałych spotkaniach. Świadczy o tym przede wszystkim zachowane czyste konto w meczu z Niemcami. Dobrze bronił również z Ukrainą. Ze Szwajcarią jedyna bramka, jaką wpuścił podczas 120 minut, to bramka prawdopodobnie turnieju Shaqiriego, który zaskoczył naszego bramkarza bardzo ładnym strzałem z linii pola karnego. A z Portugalią, jak dobrze wiemy, jedna bramka wpuszczona po nieszczęśliwym rykoszecie od Grzegorza Krychowiaka.
Byliśmy chyba jedną z trzech drużyn, która w fazie grupowej nie straciła gola ogólnie w całym turnieju. Tych bramek puściliśmy tylko dwie, dlatego absolutnie do bramkarzy nie możemy mieć pretensji. Idąc dalej w linii obrony, na prawej klasą światową, jak zwykle popisał się Łukasz Piszczek, doświadczony zawodnik, który swoją karierę rozpoczynał przecież jako napastnik, idealnie współpracował ze swoimi partnerami z obrony oraz tymi z przednich formacji. Kiedy trzeba było, wychodził do ataku, podłączał się do gry, a z zadań defensywnych wywiązywał się idealnie. Na lewej stronie jedna z zagadek przed mistrzostwami i jedna z niespodzianek, Artur Jędrzejczyk, który mimo tego, że nominalnie występuje na prawej stronie, grając po lewej, spisał się również bardzo dobrze. Bardzo obawiałem się o jego występy podczas spotkań. Nie zawiódł jednak. To, co miał wybić, wybił. Kiedy trzeba było, również podłączał się do akcji ofensywnych. Zatem również ocena tego zawodnika to jak największy plus. Środek obrony tu oczywiście dzielił i rządził Kamil Glik, gwiazda i kapitan włoskiego Torino. Spisywał się również bardzo dobrze. Szkoda, że nie stworzył żadnego zagrożenia podczas stałych fragmentów gry, a jak dobrze wszyscy wiemy, gra głową to atut naszego defensora. Obok niego występował chyba najlepszy <laughs> według wielu z Was zawodnik naszej reprezentacji, a jeśli nie najlepszy, to na pewno największe objawienie. Pazdan. Tyle, ile powstało o nim memów, żartów, czy też nawet piosenek, nie jesteśmy w stanie zliczyć. Ta najpopularniejsza być może trafi na jakąś listę przebojów. Doskonale wiecie, o jakiej piosence mówię. Jeśli chodzi o występ tego zawodnika, na pewno najlepszy mecz, jaki rozegrał, to spotkanie z Niemcami, gdzie całkowicie wyłączył z gry niemieckich napastników. Ilość przejęć w tym meczu to chyba 7. Był to najlepszy jak do tej pory wynik na całych mistrzostwach. O grę tego zawodnika wszyscy obawiali się, spełnił jednak pokładane w nim nadzieje i zaprezentował się z bardzo dobrej strony. Tyle jeśli chodzi o obronę, o zmiennikach nie chcę się wypowiadać, nie grali oni najdłużej, zatem ich ocenę zostawmy po prostu sztabowi reprezentacji. Jeśli chodzi o środek pola, tutaj Występował oczywiście Grzegorz Krychowiak, który swoją grą w Sewilli udowodnił, że jego poziom to również klasa światowa. Świadczy o tym przede wszystkim transfer do PSG, gdzie nasz defensywny pomocnik będzie mógł występować na murawie z największymi gwiazdami futbolu. <clears throat> Wybaczcie, głos trochę szwankuje. Wracając do myśli o Krychowiaku, PSG, miejmy nadzieję, pokaże to, na co go stać i wywalczy miejsce w pierwszym składzie i będzie równie dobrze występował jak podczas francuskich mistrzostw. Obok niego wystąpili na tym turnieju dwaj najbardziej chyba anonimowi zawodnicy polskiej reprezentacji. Większość spotkań rozgrywał pomocnik Wisły Kraków, Mączyński, który mimo tego, że nie był najbardziej widoczną postacią na boisku, na pewno ze swoich zadań wywiązywał się bardzo dobrze. Nie był to zawodnik ani do kreowania akcji, ani do jakiegoś długiego rozgrywania. To był typowy przecinak do kasowania akcji rywali. Niewiele podań w wykonaniu tego zawodnika w trakcie spotkań, ale zazwyczaj były to podania celne. Notował też sporo pytów. W jego miejsce pojawiał się często Jodłowiec, nieco wyższy zawodnik, dlatego ten bardziej powalczyć mógł w pojedynkach główkowych, ale również nie był zbyt widoczną postacią na boisku, ale to ze względu na jego rolę właśnie polegające na przerywaniu akcji rywali. W tym momencie niestety tracimy bramkę, spotkanie na naszym wirtualnym boisku nie odbywa się tak jak to na prawdziwych mistrzostwach, ale nie o to w tym chodzi. Chciałem po prostu podzielić się z wami moimi opiniami. Idąc dalej, bo środek pomocy mamy omówiony, przejdźmy do skrzydeł. Na prawej stronie, jak zawsze, dobrze spisał się były kapitan reprezentacji Kuba Błaszczykowski, który mimo niewielu występów ligowych w swoim klubie Fiorentinie pociągnął naszą reprezentację do walki, strzelając ważne gole. Upewnił nas wszystkich, że postawienie na niego na prawym skrzydle było dobrym wyborem trenera Nawałki. W jednym ze spotkań w pierwszej połowie wystąpił Zieliński, który niestety niezbyt dobrze odnajdywał się na prawej stronie, być może dlatego został szybko zmieniony, ale wejście Błaszczykowskiego sprawiło, że objęliśmy prowadzenie i w meczu z Ukrainą również udało się dopisać do dorobku komplet punktów. Lewa strona w pierwszym meczu chyba największe objawienie turnieju. Młody zawodnik Cracovii Bartosz Kapustka stał się również powodem do stworzenia wielu internetowych memów.
Wiele obrazków z warzywniakiem osiedlowym w tle i pytaniem, po ile kapustka, gdzie odpowiedź brzmiała 40 milionów, na pewno wzbudzała uśmiech wśród Was, ale na boisku ten młody gracz również spisywał się wyśmienicie. Wielu kibiców liczyło, że również z Niemcami wystąpi od pierwszej minuty. To, że pojawił się na boisku w pierwszym meczu z Irlandią Północną, było spowodowane kontuzją, a w zasadzie problemami zdrowotnymi naszego podstawowego lewego skrzydłowego, czyli Kamila Grosickiego. Zawodnik, który, jak to mawiają komentatorzy, robi sporo wiatru na swojej stronie. Bardzo szybki zawodnik. Dzięki jego akcjom mogliśmy liczyć na jakieś dośrodkowania, zresztą dobra asysta na samym początku meczu z Portugalią na pewno potwierdza, że ten zawodnik to przyszłość naszej reprezentacji. Mimo tego, że Kapustka grał bardzo dobrze, ciężko będzie mu, moim zdaniem, przebić się do podstawowego składu na eliminację nadchodzących Mistrzostw Świata, a pierwsze mecze tych eliminacji przed nami już we wrześniu. Jeśli chodzi o resztę pomocników, byli to głównie zmiennicy, dlatego na ich temat również nie chciałbym się wypowiadać. Zmiany dokonywane w trakcie spotkań były spowodowane głównie brakiem sił wśród naszych zawodników, a zmiennicy wchodzący grali po prostu zbyt krótko. Jeśli chodzi o atak, ta najbardziej rozpoznawana formacja w naszej kadrze, w skład której wchodził Arkadiusz Milik, młody zawodnik, który zaliczył bardzo dobry sezon w Ajaxie, oraz najlepszy polski zawodnik w tym momencie na arenach międzynarodowych, czyli Robert Lewandowski, król strzelców Bundesligi, snajper Bayernu Monachium. Kolejny sezon udowadnia, że na poziomie klasy światowej nasz zawodnik grać potrafi. Szkoda jednak, że podczas mistrzostw nie udowodnił to strzelaniem bramek. Oczywiście jedno trafienie udało się zaliczyć w meczu z Portugalią. Było to drugie najszybsze trafienie podczas Mistrzostw Europy rozgrywanych na prawdziwych piłkarskich arenach. Lewandowski według wielu zawiódł, według mnie spisał się bardzo dobrze. Wynikało to głównie z tego, że to na nim głównie skupiali się obrońcy rywala, dzięki czemu Milik miał więcej okazji. Szkoda, że tych okazji nie potrafił wykorzystać, ale jako młody zawodnik na pewno jeszcze sporo przed nim i miejmy nadzieję, że stworzą z Robertem bardzo skuteczny duet napastników podczas wspominanych już przeze mnie eliminacji do nadchodzącego mundialu w 2018 roku.
Ogólnie zatem podsumowując występ naszej reprezentacji, jesteśmy krajem, który kończy mistrzostwa bez ani jednej porażki w podstawowym czasie gry, czy też w dogrywkach. Wykonywane rzuty karne to zawsze jest loteria. Szkoda, że brakło nieco szczęścia Błaszczykowskiemu, który według mnie był najlepszym graczem na boisku podczas wszystkich spotkań. Zabrakło szczęścia, no raczej nie umiejętności, a być może tego szczęścia po prostu więcej miał portugalski bramkarz Rui Patricio, bardzo wysoki zawodnik, dlatego zasięg ramion na pewno był jego atutem i to właśnie wykorzystał, broniąc jedenastkę strzelaną przez naszego skrzydłowego. Reszta zawodników swoje rzuty karne wykonała bardzo poprawnie, zarówno te w meczu z Portugalią, jak i również te, które zadecydowały o naszym awansie w spotkaniu ze Szwajcarią. Szkoda, że odpadliśmy, ale i tak nasza reprezentacja mogła zaprezentować się Europie oraz światu jako naprawdę zgrany zespół, idealnie ułożony przez naszego selekcjonera, który też wykonał niesamowitą pracę. Miejmy nadzieję, że te wyniki będą kontynuowane, a gra zespołu będzie jeszcze lepsza podczas kolejnych spotkań, na które Was serdecznie zapraszam do telewizji oraz do FIFA. I mam nadzieję, że tego typu materiały przypadną Wam do gustu. Jeśli jakiekolwiek wydarzenia piłkarskie będą warte uwagi, będę właśnie w taki sposób starał się dzielić z Wami moją opinią, rozgrywając jakiś mecz. Przypomnę również, że już wkrótce rozpoczną się sezony w najważniejszych europejskich, <laughs> przepraszam, ligach, a polskie kluby w dniu rozgrywania naszego meczu z Portugalią rozpoczęły eliminację do Ligi Europy. Niewielu z Was może wie, ale Zagłębie Lubin przegrało na wyjeździe 1-0, a Cracovia również na wyjeździe uległa 2-0. Wybaczcie, nie sprawdziłem przed nagraniem tego materiału, jak nazywały się kluby naszych rywali, ale w tym momencie nie jest to może najbardziej istotne. Na wirtualnym boisku przegrywam 2-0. Niestety koncentrowałem się bardziej na tym, co chciałem Wam przekazać, niż na tym, co działo się na wirtualnej murawie.
Doliczone 2 minuty będziemy zatem kończyć ten materiał. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego, co miałem do powiedzenia na temat naszego występu na Euro. Ja jestem z naszych zawodników dumny, zadowolony z poziomu, jaki prezentowali i życzę im powodzenia w nadchodzących spotkaniach. A z Wami będę się żegnał. Na dziś to tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!